Cześć, siemanko, tu Be Zi, a dzisiaj kolejny odcinek z Akinatora, już trzeci. Także dzisiaj po, chcie, yy, może pokonamy Akinatora. Yy, no to gramy, no to może najpierw Izajasza Mustafę. Tak, Mustafę. Z Old Spice'a. No, wybieramy sobie. Obojętnie ile lat. Najpierw Izajasz Mustafa. Tak. Pierwsze pytanie. Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Nie. Czy twoja postać naprawdę istniała? No tak. Czy twoja postać na... Czy twoja postać jest muzykiem? Nie. Już tylko pozamykam te reklamy. Czy twoja postać jest związana ze sportem? Nie. Czy twoja postać ma telefon komórkowy? No, <laughs> raczej. Czy twoja postać jest youtuberem? <laughs> Nie. Czy twoja postać jest aktorem, aktorką? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Rosji? Nie. Czy twoja postać jest z kanału Lubię Grać w Gry? Nie. Czy twoja postać jest politykiem? Nie. Nie zgadnie on tego na pewno. Czy twoja postać pracuje z komputerami? Nie. Czy twoja postać ma obecnie ponad czterdzieści lat? Isaiah Mustafa ma czterdzieści jeden. Czyli tak. Czy twoja postać pracuje dla kanału telewizyjnego? Kanału. On jest z reklamy, ale nie wiem. Twoja postać pochodzi ze Stanów Zjednoczonych? Tak. Twoja postać jest pisą? Nie. Twoja postać jest ciemnoskóra? Tak. Nie. Jest kojarzona z jazdą konną? Tak. Twoja postać pochodzi? Nie. Twoja postać pochodzi z domu? Nie.
Nie! Jezu, no na początku to było i powiedziałem, że nie. O, no dobra. O, fuck. Ej, nie no, zgad. Zgad to. I no bez joj. Izaja Mustafa. To teraz wybierzemy sobie piórnik. Piórnik sobie wybierzemy. Ciekawe, czy to w ogóle zgadnie. Piórnik. Piórnik, pamiętajcie, piórnik. Piórnik. Może to słyszy na to ucho. Nie. Nie. No, piórnik jest prawdziwy, no tak. Mm, piórnik. Nie. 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 Nie, nie jest związana. Czy twoja postać ma fanpage na Facebooku? Nie. Czy twoja postać jest widzialna? Tak. Czy twoja postać ma związek z księżycem? Nie. Czy twoja postać ma więcej niż dwie stopy? Nie. Czy twoja postać jest... Twoja... Czy twoja postać ma piersi? Nie. Twoja postać ma dużo nóg? Nie. Twoja postać jest brzydka i niemiła? Nie. Myślę o piórnik? What? Coś, czego nie wiem, bo nie jest to posta. Nie. No, niestety nie. Tak.
To poczekajcie chwilę. Dobra, jestem to teraz może o widzach moich, ale nie mam widzów. Chociaż może mam, ale nie lajkują mi. Oto widzi, widzi, moje, moi widzowie. Czy, czy twoja postać pochodzi z Polski? No nie wiem, bo może każdy mnie ogląda. Twoja postać mieszka w lampie. Nie. Z matematyką? Nie wiem. E, tak. Nie wiem. Tak. Nie wiem. Czytajcie sobie sami, bo mi się nie chce. Czy twoja postać uwielbiam, uwielbia mleko bananowe? Nie wiem. Czy ma kuzyna? E, nie wiem. Czy codziennie spotka? Nie, codziennie nie. Czy spo... Nie. Nie. Nie wiem. Mm. Nie, może mnie starsze osoby. A nie wiem, no skąd takie coś wiedzieć. Moi widzowie to... Nie. O moich widzach. What? A nie zgadł! Pokonałem w końcu Akinatora! Jest! Nie zgadł! To nie jest Arion. To nie jest Arion! W ogóle nie, nie miałem na myśli Ariona, tylko moich widzów. Chociaż w ogóle ja ich mam. Czyli tego akurat nie zgadnąłeś. Także jest okej. Nie zgadnąłeś. Także myślę, że ten film wam się spodobał. Dajcie subskrypcję, lajkujcie moje, mój kanał. Subujcie, lajkujcie, komentujcie na, fej-, na Facebooku i, no i na YouTubie. No to myślę, że ten film się spodobał. Także cześć, ja się żegnam.